Zostaw łapkę w górę w ciągu 5 następnych sekund, a w następnym sezonie otrzymasz karnet bojowy w 100% za darmo. Siema, jeszcze na wstępie tego filmu chciałem wam powiedzieć o konkursie, który organizujemy wraz z Heroskiem oraz Hajem na 3 karnety bojowe do wygrania w 4 filmach na tym kanale. Żeby wygrać karnet bojowy na następny sezon, wystarczy, że spełnisz 3 banalne wymogi. A najdokładniej zostawisz łapkę w górę pod tym filmem, zasubskrybujesz kanał Haja TV oraz Hiroska, następnie w komentarzu napiszesz biorę udział i swój nick z Fortnite'a. Wyniki pojawią się 18 czerwca na naszych społecznościach na YouTubie. Przypominam, że losujemy 3 osoby, które wygrają karnet. No i nie oszukujcie, ponieważ jeżeli przykładowo nie zasubskrybujecie mojego kanału lub kanału Hiroska, a zostaniecie wylosowani, to niestety nie będziecie mogli odebrać swojej nagrody. Dzięki, a teraz zapraszam do oglądania. Siemano mordeczki, z tej strony hexo, w tym filmiku porozmawiamy sobie na temat wyzwań 14 dni lata w Fortnite. Koniecznie ten film do końca, a jeżeli jesteś na tym kanale, to koniecznie zasubskrybuj go wraz z dzwoneczkiem. No jeżeli chcesz ze mną pograć lub pogadać, to zapraszam cię na mojego Discorda. Link znajduje się w opisie, a teraz zapraszam do oglądania. Także na początek, czym są w ogóle wyzwania 14 dni lata w Fortnite? Także generalnie rok temu właśnie w Fortnite miały miejsce wyzwania 14 dni lata. Codziennie otrzymywaliśmy jedno wyzwanie, za które mogliśmy otrzymać właśnie darmową nagrodę i tak przez 14 dni. Generalnie no to w wyzwaniach tych mogliśmy zdobyć m.in. takie nagrody jak jakieś kilofy, emotki i tak dalej. I generalnie no to wyzwania te dokładnie miały miejsce 25 czerwca ubiegłego roku. I generalnie na moment nagrywania tego filmu mamy 15 czerwca, co mogłoby w sumie nam spekulować to, że niedługo właśnie takie wyzwania ponownie zostaną dodane. Tym bardziej, że już niedługo właśnie są wakacje, co też właśnie byłoby naprawdę spoko, jeżeli Epic Games wprowadziłoby nam te wyzwania do gry. No i generalnie, no to co mogłoby właśnie znaleźć się w tegorocznych wyzwaniach? Możliwe, że byłyby to jakieś style do skinów lub na przykład w ogóle darmowe skiny. Ale to jest bardzo mało prawdopodobne i bardziej jest prawdopodobna ta druga opcja, czyli że po prostu do skinów zostaną dodane jakieś wakacyjne style. Na przykład tutaj macie taki wakacyjny styl do ryby. Według mnie jest on naprawdę, naprawdę kozacki i wydaje mi się, że byłby on spoko, jeżeli zostałby dodany do gry. Tutaj mamy taki wakacyjny styl do bananka. Generalnie no to już taki sam styl miał być dodany rok temu, lecz niestety coś po prostu nie wyszło. Także możliwe, że Epic Games w tym sezonie wykorzysta tą okazję i po prostu doda tego skina do gry. No i generalnie na samym końcu mamy tutaj takiego oto Jonesiego w takiej oto wakacyjnej właśnie koszuli. Wydaje mi się, że jest to jak najbardziej spoko pomysł, jeżeli chodzi o to, aby dodać tego skina właśnie na wakacje, ponieważ wczułby on się według mnie w klimat. Tym bardziej zapewne na mapie zajdą jakieś małe zmiany, które będą nam spekulowały to, że niektóre rzeczy po prostu będą do zrobienia po prostu jako wyzwanie. Czyli na przykład zostaną dodane jakieś palmy, czy coś po prostu związanego właśnie z wakacjami. I jeżeli coś tam przeszukamy, to otrzymamy właśnie jakąś nagrodę w tych wyzwaniach. No i te wyzwania zostaną dodane właśnie po nowym sezonie, po starcie właśnie sezonu trzeciego, czyli generalnie możliwe, że właśnie tak samo jak rok temu te wyzwania po prostu wejdą do gry, czyli 25 czerwca, lecz nie 2019, lecz 2020 roku. No i zapewne zostanie dodane masę różnych ciekawych rzeczy. Tak samo również do sklepu z przedmiotami. Rok temu został dodany m.in. taki oto wakacyjny drift, także w tym sezonie możemy się spodziewać jakichś innych przeróbek stylów, właśnie jakichś innych przeróbek skinów właśnie w stylu wakacyjnym. Wydaje mi się, że jest to naprawdę spoko. No i co, moi drodzy, to już by było na tyle ten odcineczek, także już naprawdę niewiele zostało nam do wyzwań 14 dni lata, ponieważ takie na pewno zostaną dodane. A jak nie będą one miały takiej nazwy, to na pewno zostaną dodane pod jakąś inną nazwą, no i będzie to również coś związanego z latem. Także co, to już by było na tyle, jest ten odcineczek, ja byłem Hexo, dziękuję wam za obejrzenie, do zobaczenia i cześć!